Elo, eluwa, moi drodzy, jestem oczywiście Geon, no i moi drodzy, przyszedł czas, żeby nagrać kolejny fascynujący odcinek z Brawl Stars. Jak już wiecie, pod ostatnim odcinkiem wbiliście trzy łapki w górę, z czego jestem bardzo zadowolony. No i postanowiłem nakręcić kolejny odcinek, bo wy jesteście najlepsi, piszcie mi w komentarzach, czy wy lubicie mnie. No i serdecznie zapraszam na kanały, które teraz wymie- wymienię. Domik Games, Domik Plus. Wbijajcie również na Cheddar X D, no i, ka- no i kanał Cross Plus. I wbijajcie na moje trzy kanały: Geon Games, Geon Plus, no i Geon Challenge. Zapra- jeśli jeszcze nie, jeśli jeszcze nie zasubowałeś, to subuj i ja wtedy w komentarzu napiszę, że jesteś prosem. Więc przejdźmy do odcineczka. Zagramy sobie oczywiście na zadymę, bo czemu by nie, moi drodzy, czemu by nie. Serdecznie zapraszam na Geon Plus, bo tam pojawi się prawdziwa braulownica, nie to gówno, co nagrał Domik. O, no, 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 zostaw mnie, zostaw mnie. Nie. Ale jednak coś obiliśmy. Tutaj Frank akurat musi, musiał uderzyć parę razy, ale ja sobie mogę takie coś zrobić, no i lecimy, moi drodzy. Lecimy z koksiakiem. Nie sądzę, żeby ten Colt tam przeżył, ale na pewno coś zrobimy. Na pewno. Nie, ja wybijam. Ja, ja, na, ja umie, umie w klubie, to ja jestem obrońcą, więc muszę wybijać. Uff, no dobra, lecimy. Tutaj. O, no, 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 no. Lecimy sobie tak, ten Karl to już po nim. No, już po tym Karlu, więc gostek nie pochwalił się. No, tutaj mnie niestety zabili, ale... No i mo, jest coraz gorzej, bo goście podchodzą do naszej bramki. No co typek zrobił? Wybijamy, moi drodzy. Muszę to jak najszybciej postawić mojego ulta, bo będzie naprawdę źle. Ale Colt wybito, wybito. No, trochę nam tutaj tego damage zadało. Ale, post ale jednak się podnosimy. Go, typie, weź tą piłę. No i lecimy z odcineczkiem, bo tutaj nam goście zagradzają drogę. No i swoimi jednostkami mogą nas poważnie obić, jednak ja tutaj jakoś przebolejemy. No i teraz chyba jestem w szaku, bo nie wiem, jak to zrobić. Ale chyba przejdę. No, ja pierdzielę. No niestety, lamus nas zrobił, ale nie sądzę, że aż tak na długo. No nie, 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 nie przepuszczaj go, nie przepuszczaj go.
Tak, tak ma być, moi drodzy. Tam już Nita z niedźwiadkiem idzie, z czego no nie jestem aż tak zadowolony. Ale stawiamy kolejnego. No i liczymy, że coś tutaj zrobimy. Nie, spadaj, spadaj. Dobra, mamy to, moi drodzy. Jednak czy teraz uda nam mi się strzelić gola? Nie rozpędzaj się. Dobra, mamy dogryweczkę. Ja postaram się strzelić. No, niestety, moi drodzy, ale Karl jeszcze z Frankiem został. Frank może strzelić, tylko musi spróbować. No, niestety. Nie udało się. No i chyba już po nas. Jednak ja sobie mogę okrążyć. Frank, Frank, złap tą piłkę, no. I widz-, widzicie, jak, jak to jest, kiedy się ma Franka w drużynie. Ta, typowy słabiak, nie da się nim grać. No jestem rozczarowany, no. Myślałem, że coś tam jeszcze zrobię, ale... Teraz spróbujemy, bo, bo ekipa Geona się nigdy nie podaje. Poddaje. Uff, no jest teraz coraz gorzej, bo nie dość, że mają... No po co ty trzymasz tą piłę, typie? No, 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 no. No i widzicie, co tutaj się dzieje, kiedy nikogo nie ma. <laughs> Co typ zrobił? I po co mu to było? Po co ci to było, typie? Nie. Nie. Pogódź się z porażką, typie. Oh no. Well shit. Nie. No i Geon strzelił gola, moi drodzy. Tak ma być, moi drodzy. Tak ma być. Dobra, lecimy. Tutaj trzeba jak najszybciej się zabezpieczyć w obronę. Dobra, w którą stronę idziemy? Lecimy tu. No i mam nadzieję, że jednak ten Dynamike odsunie ode mnie tą Rosę. Dobra, mamy to, mamy to, moi drodzy, mamy to, mamy to. Wejdź, wchodzimy tu. Mamy to, moi drodzy. Ekipa Geona wiecznie wygrywa. Tak ma być, moi drodzy, tak ma być. Rozgromiliśmy ich. I teraz jedyne, co zrobimy, to wygramy o, o, je, o jeszcze jeden raz. No i chyba będziemy mieli skrzynkę. Dobra, lecimy tu. Rico i... Co jest? <laughs> Oni też mają Rico. Ale grają podobnym deckiem, co my mamy. Uhuhu. Dobra, nie jestem aż tak ciekawy, co tutaj mi się może stać. Okej, lecimy tutaj tego, bo trzeba zrobić... Mamy go. Ja się postaram tą jak najdalej odsunąć.
Tutaj Rico z daleka porobił yy, tego drugiego Rico jak coś. Ale mam nadzieję, że tutaj damy radę. Rico jeszcze żyje. Dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze, ty mój bobrze. Lecimy. Ty tam trochę obiliśmy ich, ale czy damy radę jeszcze tam mocniej? To wszystko. Oddaj to, oddaj to, oddaj to. No oddaj to, ty piaro. Dobra, mamy ją. Ale Rico ma teraz piłkę, jeśli teraz strzeli, no to to jest headshot. Headshot, moi drodzy, jeśli on to teraz strzeli. I... I moi drodzy... No niestety. Przeciwnik okazał się być lepszym niż się spodziewaliśmy, ale nadal mamy szansę to wygrać. Tak, moi drodzy, Rejb, Rebi i Rebi już to zrobił. Moi drodzy, teraz trzeba to tylko wygrać. Tak to się robi. Ja jestem zawodowcem w takiej oto dziedzinie grania, ale lecimy już, tylko Shelly została. Moi drodzy, my to mamy. Mamy to. Mamy to. Jeśli teraz to zrobimy, to to mamy. Lecimy, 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 moi drodzy. Moi drodzy. O, i jeśli chcecie zobaczyć, jak wyglądam w realu, to musicie wbić ponad dziesięć subskrypcji. Zrozumiano? Bo jeśli nie wbijecie, to ja nie pokażę wam, jak wyglądam w realu. No co jest, moi drodzy, co tu się odwala? Poriko, ja mam piłę. Czy dam radę? Mamy to, moi drodzy, mamy to. Ja zdobyłem gola i tak ma być, moi drodzy, tak ma być. I teraz zobaczymy, co mamy w naszym ponad ekwipunku i zobaczymy, co tam mamy. Lecimy, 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 lecimy. No i co mamy teraz do otworzenia? Skrzyneczka. Poko i Nani też w porządeczku. Więc moi drodzy, w tym odcinku to tylko tyle. Dziękuję bardzo serdecznie za obejrzenie. Trzymajcie się, narazka i cześć!